Hej, hej, hej! Z tej strony Szymonixx i dzisiaj gramy w Five Nights at Freddy's. Część pierwszą jak na razie. No bo wiecie, chcę tak sobie od pierwszej do którejś tam części grać. Tak, wiecie, normalnie. Oczywiście gramy na jednym telefonie i już ach, mnie ciary przeszywają, bo wiem, że chyba mnie coś tutaj, no wiecie, zaskoczy. Dobra. Spróbuję w tym odcinku przejść jak najwięcej nocy. Okay. New game. Help wanted. Help wanted. Freddy Fazbear please. Bla bla bla. No nie doczytałem. Okej. Okay. Pierwsza. O. Telefon dzwoni. Mogę jakoś go odebrać?
Hello?
O.
Hello, hello? I wanted to record a message for you to help you get settled in on your first night.
No.
I actually worked in that office before you. I'm finishing up my last week now, as a matter of fact.
Pracowałeś tu przede mną.
So I know it can be a bit overwhelming, but I'm here to tell you there's nothing to worry about.
Nie jest tak źle?
You'll do fine. So let's just focus on getting you through your first week, okay?
Okej.
Let's see. First, there's an introductory greeting from the company that I'm supposed to read. It's kind of a legal thing, you know. Welcome to Freddy Fazbear's Pizza, a magical place for kids and grown-ups alike, where fantasy and fun come to life.
Raz,
Fazbear Entertainment is not responsible for damage to property or person. Upon discovering that damage or death has occurred, a missing person report will be filed within 90 days or as soon as property and premises have been thoroughly cleaned and bleached and the carpets have been replaced.
Okej. Już, już.
Blah, blah, blah. Now, that might sound bad, I know, but there's really nothing to worry about.
Bla, bla.
The animatronic characters here do get a bit quirky at night, but do I blame them?
Noc jeden, pierwsza am.
No. If I were forced to sing those same stupid songs for 20 years and I never got a bath, I'd probably be a bit irritable at night too. So remember, these characters hold a special place in the hearts of children, and we need to show them a little respect, right?
Co?
Okay. So just be aware, the characters do tend to wander a bit.
No.
They're left in some kind of free roaming mode at night. Something about their servos locking up if they get turned off for too long.
Okej.
They used to be allowed to walk around during the day too, but then there was the bite of 87.
Już, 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 możesz się wyciszyć, idź.
Yeah. It's amazing that the human body can live without the frontal lobe, you know?
Wiem, że tu mamy do szóstej wytrzymać.
Now, concerning your safety, the only real risk to you as a night watchman here, if any, is the fact that these characters, if they happen to see you after hours, probably won't recognize you as a person.
Znam tą grę. O, o. A, to jest Bonnie.
They'll most likely see you as a metal endoskeleton without a costume Now, since that's against the rules here at Freddy Fazbear's Pizza, they'll probably try to forcefully stuff you inside a Freddy Fazbear suit.
<laughs> XD. Zapomniałem o tym. To kiedyś... Ja cię kręcę. To takie śmieszne, że tu ten guziczek, znaczy ten nos, tak można pip.
Now, that wouldn't be so bad if the suits themselves weren't filled with cross beams, wires, and animatronic devices, especially around the facial area. So you can imagine how having your head forcefully pressed inside one of those could cause a bit of discomfort and death.
Chyba tu jest. Ty już 3 godziny gadasz.
The only part of you that would likely see the light of day again would be your eyeballs and teeth that pop out the front of the mask.
Ty chory jesteś?
<laughs> Yeah, they don't tell you these things when you sign up.
4. 4 godziny gadasz.
But hey, first station debrief.
Dobra, mam nadzieję, że mi tu zaraz na łebek nie wyskoczy.
I'll chat with you tomorrow. Check those cameras and remember to close the doors only if absolutely necessary. Gotta conserve power.
Nie wiem, czy to jest.
All right, good night.
No już. Elo. Dobra, to co, nareszcie już może nam tu nie gada i można sobie pograć. Ja tą grę znam, kiedyś w nią grałem. Czasami mi skoczyło na łebek coś. Raz krzyczałem, raz nie. Co? Czyta? Nie ma? Gdzie jesteś? Panie. Do widzenia. Przepraszam, jak po mięso, to nie tutaj. No idź. Idź. Idź! Dobra, nie ma go. Hmm? Okej. Tam ten dołów chyba nie ma. S. Nie, to pierwsza noc zawsze była łatwa. Druga noc. Nie. Nie odbieram. Nie odbieram, nie odbieram, nie odbieram. Cóż go nie ma?
Hello? Hello?
Cześć, cześć, ja ci...
Well, if you're here.
Pa. Fajnie mi poszło. Dobrze, no to nie było tak źle. Dobra. Gdzie pan jest? Co on tu tak szybko robi?
Czy ty się dobrze czujesz? Czy ty tam jesteś? Chyba tam jest. Dobra, pierwsza. No, druga będzie łatwo. Będzie łatwo. No to fajnie, że... No to fajnie, czeka. Fajnie, że już sobie tak idziecie. Nie ma co. No to pewnie Chica i coś tam z pizzę robi, czy inne. Ciasto. Możesz cicho być? Chica, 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 Chica. Ja się... Oj. Ja się zawsze boję tych dźwięków, bo ja wtedy czuję, że coś mi zaraz na łebek wyskoczy. Tu pan jest. Chica chyba jest w tej kuchni, jak się nie mylę. Okej. Siedź tu. Nigdzie nie idź. Co się tak tłuczesz? Szczura znalazłaś? Aha, cofnęłaś się, tak? Tak, to nie jest przeciwko, no to nie moja wina, że jesteś głupi. No może to lepiej dla mnie, że się cofnął. A! Do widzenia. Jak po mięso albo po mleko, to proszę za rogiem. Tutaj nie ma. O, jacie. Idź. Idź sobie, widzę twój cień. No idź. Aha, już cię nie ma, jest na dole. Pusto, pusto. A tu jest Bonnie. Chyba był, gdzieś tu był. Ciki, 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 nie ma. A tu jest Bonnie, no to fajnie się to fajnie, fajnie, że tu jesteś. Podobało mi się to bardzo.
Bany? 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 Zaraz, bo jeszcze godzina, jeszcze godzina. Uda nam się. Halo, halo, Bany. Bany! Gdzie jesteś? Bany, byście mieli mi tu smutno. A nie, ty jesteś. Świat nabrał kolorów, skoro tu jesteś. Wiesz co, Bany, ty jesteś najlepszy. Tylko nie zapraszaj tu nikogo, okej? Nie zapraszaj mi tu kolegów. Czy ten wiatrak mi marnuje elektryczność? No jest. Bez jumpscare'a jeszcze. Trzecia w nocy. Może nam się całą noc uda przejść. Ring. Dobra, moi towarzysze. Zrobimy to.
Hello, hello. Hey, you're doing great.
No.
Most people don't last this long.
No.
I mean, they usually move on to other things by now.
Nieźle mi idzie.
I'm not implying that they died. That's not what I meant. Anyway, I better not take up too much of your time. Things start getting real tonight. Hey, listen, I had an idea. If you happen to get caught and want to avoid getting stuffed into a Freddy suit, try playing dead.
O! Foxy! Fox i Chica? Chiku, Chica.
Go limp. Then there's a chance that maybe they'll think that you're an empty costume instead.
Nie, nie, Chica, Chica. Nie, Chica, gdzie jesteś?
Then again, if they think you're an empty costume, they might try to stuff a metal skeleton into you.
A tu jest. O, to klikusz.
I wonder how that would work. Yeah, never mind. Scratch that. It's best just not to get caught.
O.
Okay, I'll leave you to it. See you on the flip side.
O, nie, nie, nie. Chica, proszę sobie iść. Oj! Tylko jak on mi tu stąd wywali, to nie będzie fajnie. A? Ojeju. Nie będzie Chica, mnie to nie obchodzi.
Dajcie trzecią, dajcie trzecią. Już. Dobra, jest trzecia, fajnie, fajnie. O nie, Bonnie, Bonnie. Bonnie. A to jest Bonnie, chyba. Tak, no czekaj w kuchni. Wszystko jest bezpiecznie, nie mam powodu się stresować, tylko przez Foxy'ego, bo on mi zaraz jak wywali tutaj, to będzie źle. No ekstra. A! Nikogo nie ma. Nie, nie ma Bonniego. Tam go nie ma też. Co? Już tak szybko? Ty cholerny sprinterze. Wo! Jedźcie! Ciebie już tu nie ma? Tak, ciebie już nie ma. Pa, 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 pa. Ty chory jesteś chyba na głowę. A! Ej. A się tak bać nie będę. <laughs> Nie! Nie, idź sobie! Freddy, gnoju, idź proszę. Tak! To przez tego Foxy'ego, co mi w drzwi walił. Wow. Czwarta noc, nieźle nam idzie. A. Fajnie. No oczywiście, ten już się... No ekstra.
Oh, hello. Hey. Hey, wow, day 4.
No.
I knew you could do it. Hey, listen, I may not be around to send you a message tomorrow.
Aha.
It's been a bad night here for me. I'm kind of glad that I recorded my message for you when I did.
Coś chyba nie idzie.
Hey, do me a favor. Maybe sometime you could check inside those in the back room.
On ma chyba problemy. Coś mu się dzieje chyba.
I'm gonna try to hold out until someone checks.
To tak puka.
Maybe it won't be so bad.
To Fox.
Yeah, I always wondered what was in all those empty heads back there. You know.
Co? Co jest?
I don't know.
Ej, co jest? O! Ej. O nie, ja cię. Phone Guy zginął. On się tak nazywał? Nie. Znaczy on czasami denerwował, no ale nawet fajny był. Idźcie w las, wszyscy mi zniknęli, no ekstra. Kurczyka. O, misiu. Misiu! Jak miło ci tu widzieć. Żartuję, nie miło, wywalaj. A może lepiej. Nie, wiesz co, stój tam. Stój tam i nic nie rób. Tak będzie najłatwiej dla każdego z nas. Póki wiem, gdzie on jest, to nic mi nie grozi. Widzicie, jak ja już doświadczony jestem, bez jumpscare'a. Ja już oparłem się tamtej nocy o śmierć. <laughs> Kiedy będzie w dwójka, to ja aż taki szczęśliwy nie będę. No nie. Gdzie ty jesteś? Cześć. Co ty tak głową? Ja wiem, że chcesz mnie nastraszyć, ale odejdź może. Ja się powoli stresuję. Ci... Co jest? Co jest? Co się odwala? Boję się!
Nie. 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 Freddy, błagam. Długo to rób. Please. Please, Freddy. Ja się nie. Freddy. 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 A! Okej. Na tym zakończymy ten odcinek. Do zobaczenia w następnym. Pa.